Te owoce będą zachowywać się dość niespecyficznie w przechowalniach, tak jak dość niespecyficznie zachowują się w sadzie samym, tak?
Dzień dobry, znajdujemy się w samym centrum produkcji jabłek w Polsce, pod miejscowością Warka. Z nami doktor Wojciech Kukuła, który dzisiaj powie nam troszeczkę o sytuacji bieżącej. Wojtku, gdzie się znajdujemy? Chodzi mi oczywiście kwaterę i odmianę i jak sytuacja bieżąca wygląda.
Znajdujemy się w sadzie jabłoniowym, tak jak widać za nami kwatera Red Jonaprince'a. Widać dość dobre obłożenie, jeżeli chodzi o owocowanie. Zasługa oczywiście zraszania nadkoronowego, to jest ten element, który tutaj przyniósł to, co widzimy i tą ilość jabłek. Jak wygląda sytuacja? Jeżeli byśmy sobie porównali zeszły sezon do tego sezonu, to praktycznie analizując zeszły sezon, na 1 września mieliśmy już, albo mogliśmy już przystępować do zbioru gali i rzeczywiście ta gala była zbierana. W tym sezonie te zbiory przeciągnęły się od 7 września nawet do 10 września i rzeczywiście ta gala już jest na ten moment zebrana. Niemniej jednak te 7-10 dni mamy przesunięcia w stosunku do zeszłego sezonu.
Wojtek, ty jesteś prywatnie sadownikiem, ale w ogóle całe twoje życie jest poświęcone sadownictwu, bo służbowe też. Na co dzień doradzasz, oczywiście prowadzisz również Fruit Akademię, która merytorycznie wspiera naszych klientów. Powiedz, jak wygląda dzisiaj dojrzałość i jak się ją bada?
Podchodząc do oceny dojrzałości jabłek, przede wszystkim mierzymy jędrność, bo to jest parametr, na który zwraca nie dość, że konsument, to również tutaj odbiorcy handlowi. Wybarwienie. Często gęsto wybarwienie jest, natomiast dojrzałość, nie idzie to w parze z dojrzałością, ale często jest też w drugą stronę, że wybarwienia nie ma, a dojrzałość już postępuje, więc tutaj musimy reagować na bieżąco. No i zawartość cukrów, czyli tak zwany ekstrakt. Im wyższy poziom ekstraktu, tym bardziej dojrzałe owoce. Więc no tutaj te wszystkie parametry rzeczywiście badamy. Rozkład skrobi, która nam wskazuje na tutaj też dojrzałość. No i etylen w komorach nasiennych. Standardowo z użyciem refraktometru, jędrnościomierza i tablicy do rozkładu skrobi jesteśmy w stanie ocenić dość dobrze tą dojrzałość. Na ten moment to, co powiedzieliśmy sobie, gale już, że tak powiem, zniknęły z sadów bądź są na końcowym etapie w sadach. W drugiej kolejności niektórzy podchodzą do Empire'a, na pewno Szampion jest tą odmianą, na którą warto, że tak powiem, się skupić, zwłaszcza jeżeli ma wybarwienie. Kolejno pewnie Prince'y, Mutsu, Ligol, no i Red Chiefy to gdzieś tam końcówka pewnie będzie, będą zwieńczały, że tak powiem, tą drugą część zbiorów. Król Idared, o którym jeszcze nie myślimy, bo on jeszcze dorasta, nabiera masy. Więc no, gdzieś tam między innymi w tej kolejności, ale to jest naprawdę uzależnione też od wielu czynników, bo kwatery Młoda kwatera, stara kwatera, też jest duża rozbieżność w dojrzałości owoców. Ukształtowanie terenu, ciężkość gleby, tak, też ma bardzo duży wpływ, więc każdy indywidualnie podchodzi do tych zbiorów.
Powiedz, czy jakieś szczególne problemy w tym roku, w tym sezonie borykały sadowników z tego regionu?
No, tak jak już powiedziałem, gdyby nie zraszanie nadkoronowe, przymrozki, które wystąpiły w okresie tutaj około kwitnienia, by praktycznie zniszczyły cały plon. Jest wiele sadów, które rzeczywiście przez te przymrozki ma dużo mniejszy plon. W drugiej części sezonu susza i kilka dni z takim intensywnym słońcem doprowadziły do tego, że te jabłka chwilowo stanęły we wzroście. Na niektórych mogliśmy obserwować tak zwane oparzenia słoneczne. Tutaj rzeczywiście te czynniki spowodowały spadek troszeczkę jakości w niektórych sadach, zwłaszcza w tych, które były nienawadniane.
Wojtku, powiedz, to te głosy, które mi dochodziły od sadowników też, iż borykają się z problemem opadania jabłek. Powiedz, z czego to może wynikać?
No, tych czynników może być kilka. No, niektóre odmiany już zaczęły nierównomiernie dojrzewać, stąd też jabłka, które są powiedzmy w pewien sposób przejrzałe, zaczynają opadać. Z drugiej strony ilość nasion w komorach nasiennych też ma duże, duże znaczenie. Przemrożenia, które były w okresie około kwitnienia i później mogły doprowadzić do uszkodzenia wiązek przewodzących w okolicy szypułki, stąd też może dochodzić do opadania. No i w tych sadach, gdzie mamy dużo owocu i intensywny przyrost owoców, mamy do czynienia ze zjawiskiem po prostu fizycznego wypychania się tych owoców, więc te owoce też opadają. I trzecia wersja, wiatr, tak? Ta pogoda też nie będzie sprzyjała, intensywne wiatry będą prowadzić do zrzucania części owoców, więc tych czynników w zależności od rejonu, od sadu może być kilka, stąd też może to wynikać. I jeszcze jedna kwestia, zgnilizna gniazda nasiennego, tak? Mogła mieć tu też wpływ i te owoce zaczynają gnić od środka i fizycznie opadają, więc no, tych czynników, tak jak już powiedziałem, może być kilka, kilkanaście.
To, o czym wspomniałeś, czyli ta niestabilna pogoda i ten rok chyba do takiego można zaliczyć. Ta pogoda nie jest tak stabilna, szczególnie w okresie letnim, jak powinna być.
No dokładnie tak. Sami Państwo wiecie, jak to wszystko wygląda. Ta susza, co mnie najbardziej martwi, to właśnie susza i wysokie temperatury, które prowadzą do przegrzania miąższu, przegrzania tych owoców. Stąd też obawiam się, że to przechowalnictwo może pójść nie w tym kierunku, w którym my chcemy. Te owoce będą zachowywać się dość niespecyficznie w przechowalniach, tak jak dość niespecyficznie zachowują się w sadzie samym, tak?
No właśnie, przechodząc do tego etapu, o którym wspomniałeś, czyli przechowywanie już owoców, które oczywiście zbierzemy, bo teraz jest okres intensywnych zbiorów. Powiedz, jak się przygotować do takiego okresu, no i co zrobić później, żeby te owoce oczywiście zachowały nam jak najlepszą jakość, bo oczywiście ta jakość jest najważniejsza.
W pierwszej kwestii sięgamy po owoce, które są najwyższej jakości i tylko te powinny trafiać do przechowalnictwa, do komór przechowalniczych. Druga kwestia to odpowiednie zabezpieczenie. Tutaj ochrona przedzbiorcza ma kluczowe znaczenie, bo doskonale wiemy, że żeby to jabłko przez kilka, kilkanaście miesięcy w zdrowiu przebyło ten okres przechowalnictwa w komorach przechowalniczych, musi być odpowiednio zabezpieczone przed chociażby, nie wiem, gorzką zgnilizną, przed szarą pleśnią, tak, typowymi chorobami, które rozwijają się w obiektach przechowalniczych. Stąd też ten nacisk, zwłaszcza w przypadku takiej aury jak teraz mamy, gdzie tych deszczy właśnie kumuluje się najwięcej na okres okołozbiorczy, powinniśmy położyć nacisk na dobrą technologię, strategię ochrony przechowalniczej.
Ale powiedz w takim razie, jak podejść do samego przechowywania? Czy są jakieś środki, czy są jakieś systemy, które mogą wydłużyć, polepszyć, zwiększyć wydajność przechowywania, zachowanie jakości naszych owoców?
No tak, podstawą jest oczywiście tutaj odpowiedni obiekt przechowalniczy, który jest sprawdzony, przygotowany przed sezonem do tego okresu przechowalniczego, ale z drugiej strony, niezależnie od tego, jaką komorą, jaką technologią przechowywania dysponujemy, możemy wykorzystać produkty, które zawierają w swoim składzie 1-metylocyklopropen, czyli produkt, który blokuje receptory etylenu, przez co opóźnia procesy starsze zachodzące w owocu, dzięki czemu ten owoc w obiekcie przechowalniczym przechowuje się znacznie lepiej i dłużej i wyjmujemy taki owoc dużo lepszej jakości niż bez zastosowania tego produktu, tak.
Czyli podsumowując, jeszcze sporo przed nami, jeżeli chodzi o zbiory poszczególnych odmian, które wymieniłeś w tych dalszych kolejnościach. No i posługujemy się testami, badamy, posługujemy się również doradcami, bo również służycie pomocą przy ocenianiu takiej dojrzałości i wtedy oczywiście też można się taką radą posłużyć.
Tak, jak najbardziej jesteśmy w stanie tutaj pomóc w każdej chwili, a te informacje, które my zamieszczamy również na stronach, to jest taki, powiedzmy, sygnalizator dla Państwa, że u Państwa w sadzie też może ta dojrzałość być na podobnym etapie, bądź możemy się zbliżać do osiągnięcia podobnego typu dojrzałości.
No właśnie, powiedz jeszcze na koniec, jeżeli chodzi o Fruit Akademię, tam te informacje na bieżąco każdy z sadowników może znaleźć i nimi się oczywiście posilić.
Tak, na stronie www.fruitakademia.pl znajdziecie Państwo i komunikaty, a w zakładce aktualności te wszystkie rzeczy, które chociażby testy dojrzałości, które zamieszczamy na bieżąco, również na fanpage'u facebookowym Fruit Akademia też znajdziecie Państwo takie informacje, także to wszystko jest jakby dla Państwa, żeby dać Wam wskazówkę, na co zwrócić uwagę. Akurat jeżeli chodzi o zbiory, to tym teraz się żyjemy i cała społeczność sadownicza tym żyje, więc staramy się też pomagać w ten sposób.
Jasne. W takim razie Wojtek, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za dużo, dużo merytorycznej wiedzy i rad.
Dziękuję również.
Dzięki.
Do zobaczenia.